Bardzo fajny komentarz i myślę, że powinien być fajnym początkiem do dyskusji na ten temat, ponieważ często jest tak, że my żyjemy w takich stereotypach, w których zakładamy, że osoby w spektrum muszą wykazywać się trudnymi zachowaniami czy zachowaniami niepożądanymi, że muszą na przykład być nadpobudliwe, albo że z racji autyzmu wszystkie na pewno mają problemy z wybiórczością pokarmową, a tymczasem wcale tak nie jest. Osoby w spektrum autyzmu otrzymują swoją diagnozę, gdy spełniają oczywiście kryteria diagnozy tego zaburzenia rozwojowego, ale wśród nich nie ma konieczności występowania agresji. Więc jeżeli u Twojego dziecka występują takie zachowania, to pamiętaj, że to jest temat, jakby objaw dodatkowy, dodatkowy do spektrum, który często występuje w spektrum, ale nie zawsze.